Chciałem prosić, żeby od tego momentu osobą najważniejszą na tym spotkaniu była jednak Zofia z Odrowąż-Pieniążków Skąpska. Ja jestem tylko pośrednikiem pomiędzy jej wspomnieniami, tym, co zapisała przez kilkadziesiąt lat tworzenia swoich notatek, pomiędzy nią a czytelnikami. I cieszę się ogromnie, że dzięki Spółdzielni Wydawniczej Czytelnik to wszystko, co było dotąd wiedzą i pamięcią rodzinną, może się zderzać z odbiorem szerszym niż rodzina i już po kilkunastu spotkaniach w Polsce poświęconych tym wspomnieniom wiem, że reakcje są bardzo pozytywne. Książka budzi duże zainteresowanie właśnie w kręgach normalnych, zwykłych czytelników, dla których nie jest to żadna ani babcia, ani prababcia, tylko ciekawa osoba z przełomu XIX-XX wieku, która bardzo wnikliwie odnotowywała swój dzień powszedni i tą wielką, ważną historię Polski, która jakby toczyła się tuż obok jej domu, w którym mieszkała i wychowywała swoje dzieci.
W dniu wczorajszym odbyła się gala nagród magazynu literackiego Książki. Dziwne jest serce kobiece. Ta książka została wyróżniona nagrodą w kategorii Wydarzenie edytorskie roku i mieliśmy przyjemność wspólnie tą nagrodę odbierać. Jestem ogromnie wdzięczny Rafałowi, bo bardzo dużo czasu poświęca, energii, pewnie i pieniędzy na to, żeby spotykać się z czytelnikami. I tak kiedyś się zastanawiałem właśnie, tak ponadstandardowo poświęca się temu projektowi i sam sobie udzieliłem odpowiedzi na to pytanie. Przecież to są wspomnienia jego babci. Tu piszą o jego rodzinie, a oprócz rozlicznych talentów, które posiada, włożył w to po prostu serce. Tym bardziej było miło z nim Pracować i mam nadzieję, że ta książka znajdzie licznych nabywców, choć powiem, że i tak pewnie głównie dzięki działalności Rafała sprzedaje się bardzo dobrze.
Osoba, która to pisała, chce się podzielić swoimi refleksjami, rozterkami, swoimi przemyśleniami. Po drugie, wspomnienia galicyjskie. Galicja to już tak blisko Kresów, a Kresy zawsze są bardzo, bardzo sentymentalne, więc znowu sugestia. No i wreszcie osoba autorki, choćby dlatego ważna, że każda kobieta, która w owym czasie zechciała coś napisać, pozostawiała trwały ślad. A jeżeli dzisiaj mówimy o historii, bardzo często przez pryzmat historii kobiecej, historii z udziałem kobiet, to każde takie dzieło wpisuje się w sposób szczególny. Więc choćby z tego względu warto po książkę sięgnąć. Bohaterką spotkania dzisiejszego wydaje się więc Zofia z Odrowąż-Pieniążków Skąpska. Ale, proszę Państwa, nie byłoby tej książki, gdyby nie pan Rafał Skąpski. Więc muszę to powiedzieć, że jest pan Rafał Skąpski w równej mierze bohaterem tego spotkania, choć zastrzegł, że nie, ale przecież to pan Rafał przepisał z rękopisu pamiętniki, a jest to bardzo trudne dzieło. Opatrzył je wstępem, komentarzami, przypisami oraz materiałem ilustracyjnym. O tym, że jest to materiał dobrany w sposób perfekcyjny, że całość wypadła świetnie, niech świadczy poza moją oceną także fakt wyróżnienia książki, o czym mówił pan prezes. A więc z wielu powodów trzeba tutaj przywołać osobę pana Rafała Skąpskiego. Ja sobie wypisałam wszystkie pana poczynania, ale szanując pana decyzję, że Zofia jest bohaterką, a nie pan, podsumuję to tylko jednym stwierdzeniem. Mówiąc krótko, nasz gość to wybitny obywatel świata książek. Stawiam tu kropkę i to byłoby na tyle, jeśli chodzi o zasługi generalnie pana Rafała Skąpskiego. Eustachy Rylski zwrócił uwagę, że ta pozycja jest ciekawa z punktu widzenia takiego, że skupia się na patriotyzmie, i to bardzo niepopularne dzisiaj, rozumianym jako norwidowski obowiązek. Jest to także książka o mądrej odpowiedzialności, łączącej ambicje bycia żoną, matką z ciężką pracą, ale jednocześnie z takim ogromnym zachwytem nad światem i nad małą ojczyzną. No i wreszcie Wiesław Myśliwski, który reasumując swoje spostrzeżenia napisał, że ta książka wciąga w tamten świat. Nie ma nic lepszego niż rekomendacja mówiąca o tym, że książka wciąga. My nie lubimy książek nudnych, lubimy, kiedy nas książka porywa. Więc ta książka, jeśli się przeczyta chociażby takie opinie, niewątpliwie budzi skojarzenie. Po tę książkę warto sięgnąć.